Cześć i czołem, jestem Veda i pewnie zastanawiacie się, gdzie do cholery kurwa jestem i gdzie są kurwa odcinki. Już tłumaczę. Jednym z powodów jest to, że niestety zachorowało mi się, a ja niczego nie nagrałem na zapas, więc nie miałem czego wrzucić. Co mnie złapało? Prawdopodobnie się domyślacie i jest to duże prawdopodobieństwo, bo moja dziewczyna wcześniej to złapała. E, prawdopodobnie ze swojej pracy, bo tam ktoś też niestety złapał i nie wiedział o tym, więc się rozprzestrzeniło. A ona sama pracuje w domu opieki, więc no. I to nie tak, że szybko wszystko poszło, po prostu mają tam kilka oddziałów, no i pewnie z oddziału do oddziału jakoś zaczęło się rozprzestrzeniać. No ale niestety, no cóż, życie. Drugim powodem jest straszny hałas w tle, ze względu na to, że mu, jeden, mój pokój jest od strony słońca po dwunastej, więc to się nagrzewa w cholerę, wiatrak muszę sobie włączyć, bo inaczej się długo gotuje. Drugim powodem jest nowe akwarium, które no hałasuje, bo filtry, wiadomo, woda, sranie tego, tego, tego. Ale na szczęście Nvidia wyskoczyła z pomocą. Eee, stworzyli takie coś jak R T X Voice i można to używać nawet jak nie ma się karty graficznej R T X. Działa, chociaż nie jest to, co by się chciało, ale działa jednak w jakimś tam stopniu. Dla porównania wyłączę to teraz, żebyście mogli usłyszeć, jak dużo dźwięków w tle mam. No i teraz będę przy okazji gadał przy w tle, ale no słyszycie. I jest gorzej, gdy włączę wiatrak, dajcie, wam pokażę. No i właśnie w takich kondycjach muszę niestety pracować. A i teraz go włączę ponownie. No ale zostawiłem wiatrak włączony, więc tak, żeby dać wam porównanie, jak dużo lepiej teraz jest. No, tak czy siak, po weekendzie powinienem zacząć nagrywać na nowo i rzucać odcinki. Przepraszam was wszystkich za to całe opóźnienie. Wiem, że lubicie mnie oglądać, rozbawiam was to podczas tego całego lockdownu i zamknięć i tej całej korony, nie królów. Więc niedługo wrócę do nagrywania i wrzucania odcinków, żeby was trochę rozbawić. Z małych informacji chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że mam stronę na fejsie. Tak, ponownie. E, jeżeli chcecie, rzućcie tam lajkiem, będę czasami tam rzucał live streamy po polsku. Chciałem po prostu jakoś to rozdzielić. Facebook do polskich live streamów, Twitch do angielskich live streamów, kiedyś, kurwa, jak w końcu zacznę. I także mam grupę na fejsie, gdzie też będę wszystko wrzucał. Więc jeżeli chcecie zawsze widzieć, co aktualnie się dzieje, możecie po prostu zajrzeć tam, czy na stronie na fejsie i no. A takie moje małe pytanie do was. Co chcecie, żebym nagrał po Somie? Wiem, że chcecie zobaczyć takie małe różne indie gry, horrory i tym podobne, ale coś jeszcze? Dajcie znać, dajcie w komentarzach. A ja będę się z wami żegnał i do usłyszenia następnym razem.